Pale Blue Dot by Carl Sagan.
Błękitna kropka Carla Sagana.
That's home.
To nasz dom.
That's us.
To my.
On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives.
A na nim wszyscy twoi bliscy, znajomi i wszyscy, o których słyszałeś. Każdy człowiek dokonał swojego żywota właśnie tutaj.
Every young couple in love, every mother and father, hopeful child, every saint and sinner in the history of our species lived there on the mote of dust suspended in a sunbeam.
Każda młoda, zakochana para, każda matka, ojciec i pełne nadziei dziecko. Każdy święty i grzesznik w historii naszego gatunku żył na tej drobinie kurzu, uchwyconej w blasku słońca.
How frequent their misunderstandings, how fervent their hatreds.
Tak często skłóceni, tak zajadle nienawistni.
Our imagined self-importance, the delusion that we have some privileged position in the universe, are challenged by this point of pale light.
Ta świecąca kropka podważa całe nasze złudne zapatrzenie w siebie i przekonanie, iż zajmujemy we wszechświecie jakąś uprzywilejowaną pozycję.
Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark.
Nasza planeta jest samotną plamką otoczoną przez wielki, bezkresny mrok.
In all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves.
Nic nie wskazuje na to, aby jakaś zewnętrzna siła miała nas ocalić przed nami samymi.
Like it or not, for the moment the Earth is where we make our stand.
Czy się nam to podoba, czy nie, Ziemia stanowi nasz jedyny bastion.
There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world.
Nic chyba nie ilustruje ludzkiej próżności lepiej niż to zdjęcie naszego odległego, malutkiego świata.
It underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot,
Podkreśla ono, że naszym obowiązkiem jest być dla siebie milszymi oraz pielęgnować naszą błękitną kropkę, jedyny dom, jaki kiedykolwiek znaliśmy.
the only home we've ever known.